Nonkonformistyczni i zbuntowani cieszą się dużą popularnością wśród swoich rówieśników. To ostatni koncert zespołu IC trzy PEAK na zakończenie tournée po Rosji. Piosenka Smutna szantrapa odniosła na koncercie w Riazanie niebywały sukces. Stała się hymnem protestem przeciwko autorytarnej władzy, elitom i konformizmowi. Takimi utworami zespół ściągnął na siebie uwagę rosyjskiej służby bezpieczeństwa, która zablokowała prawie połowę jego występów i ciągle go śledzi. Młodzi muzycy byli wielokrotnie przesłuchiwani.
Было такое ощущение, что все нереально, потому что мы вроде как спели пару песенок, за нами гоняется эф эс бэ по всему городу.
To kompletnie surrealistyczne uczucie. Z powodu tych kilku piosenek służba bezpieczeństwa ściga nas po całym mieście.
Политический месседж в некоторых треках, но это такой небольшой процент от общего творчества, что, ну, становится вообще не по себе, а когда начинаешь думать, а что если бы у нас была реально политическая группа, нам бы вообще не дали выступать, в принципе.
Tak, to prawda, niektóre z nich mają polityczne zabarwienie, ale to tylko mała procentowo cząstka całości naszego przesłania. Nasuwa się więc pytanie, jak władze zareagowałyby, gdybyśmy byli naprawdę poważną siłą polityczną? Myślę, że zakazałaby nam występów. Naftą zalewam oczy, cała Rosja mnie ogląda, wszystko ma się palić. Takimi tekstami IC trzy PEAK świadomie prowokuje rosyjskie władze. W tym klipie zespół pozuje przed siedzibą rosyjskiego rządu. Artyści siedzą na barkach żołnierzy służb do zadań specjalnych. Służby bezpieczeństwa bacznie obserwują także inne zespoły młodzieżowe. W ubiegłym roku władze zakazały ponad czterdziestu koncertów. Oburzyło i zaniepokoiło to rosyjską scenę muzyczną. Równocześnie wywołało w całym kraju falę solidarności z młodymi muzykami. Już w dwa tysiące osiemnastym roku moskiewscy artyści zaczęli krytycznie wypowiadać się na ten temat.
Если такие абсурдные вещи происходят с другими артистами, они точно так же могут произойти и с нами.
Jeśli dochodzi do tak absurdalnych działań wobec innych artystów, to i nas może to kiedyś spotkać.
Поэтому эта проблема касается нас всех.
Мы вступаем в период, когда есть какое-то негласное правило.
Ostatnio mamy do czynienia z niezdefiniowaną wprawdzie, ale pewną regułą.
Если вы трогаете политику, то у вас начинаются проблемы.
Muzycy ingerujący w sprawy polityki mają problemy.
Лично у меня, как у там, человека, который пишет песню, наоборот, возникает желание написать об этом.
Taka sytuacja zmusza do napisania utworu na ten temat. To polaryzuje ludzi, których nigdy przedtem nie interesowała polityczna działalność.
То есть, наоборот, вот такая ситуация рождает протестное настроение даже у тех, у кого изначально этих настроений не было.
Zauważył to także szef Kremla Władimir Putin.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Kładzie teraz duży nacisk na zmianę polityki młodzieżowej w kraju.
Наше заседание сегодня посвящено национальной программе в сфере культуры.
Do września domaga się od swoich urzędników nowych pomysłów.
Задача ее формирования была поставлена в майском указе этого года. Вот это рэп и прочее современные, да, на, на трех китах: секс, наркотики и протест.
Rap i inne gatunki muzyki młodzieżowej bazują na trzech filarach: seks, narkotyki i protesty. Naszym największym zmartwieniem są naturalnie narkotyki.
Но вот из всего этого, конечно, больше всего беспокоит наркотики.
To może doprowadzić do rozpadu całego społeczeństwa i jeśli nie uda się przygłuszyć znaczenia tej muzyki, to trzeba spróbować pokierować nią w pożądanym kierunku.
Если невозможно остановить, то нужно возглавить и соответствующим образом направлять.
W pożądanym kierunku. Eksperci do spraw polityki Kremla twierdzą, że rosyjski rząd będzie robił wszystko, żeby niezadowolenie młodzieży nie zamieniło się w poważny ruch polityczny.
Попытка признать как бы то, что ты не можешь понять, признать это как бы несостоятельным, ненужным, да, и ошибочным.
To, co obserwowaliśmy do tej pory, było jedynie próbą napiętnowania złych nastrojów. Najważniejszym zadaniem Kremla obecnie jest stworzenie pomostu pomiędzy władzą a młodym pokoleniem, żeby rozpoznać, czego chce i jak się z nim obchodzić.
Вот. И сегодня, поэтому говорю, главное восстановить коммуникацию с молодежью, понять, собственно, как бы, что они, кто они, какой у них запрос и как с этим работать.
W Riazanie podczas koncertu interweniowała policja. Niektórzy rodzice dla bezpieczeństwa swoich dzieci byli tu razem z nimi. Większość fanów zespołu mówi, że identyfikuje się z tekstami jego piosenek. Dzielą z zespołem przede wszystkim poczucie braku perspektyw na przyszłość.
Ta muzyka jak najbardziej do mnie przemawia. Uważam, że oddaje naszą rzeczywistość. Dokładnie rozumiem, o co im chodzi. To, że rząd dyskryminuje ten zespół, nie rozwiązuje problemów dnia codziennego, o których oni śpiewają. To właśnie wywołuje protesty.
Zespół dobrze zna troski i marzenia swoich fanów. Są to troski i marzenia wielu młodych ludzi w Rosji, którzy nie czują się rozumiani przez polityków na Kremlu.
Они решили, что нужно срочно исправлять эту молодую культуру и как-то на нее влиять, и как-то возвращать все в привычное русло, но это как бы уже процесс необратимый.
Rząd chce młodzieżową kulturę w Rosji nagiąć do swoich celów, to znaczy chce powrócić do starego porządku, ale tego procesu już nie da się zatrzymać i na pewno nie będziemy stosować autocenzury.
Мы самоцензурированием заниматься точно не будем. Это однозначно.
Да, нам хочется делать только жестче, радикальнее, круче, интереснее.
Tak, będziemy jeszcze bardziej radykalni. Chcemy być jeszcze bardziej zwariowani. Muzyki nie można zakazać, woła młoda publiczność na ich koncercie. Pesymistyczne i pełne sarkazmu utwory zespołu IC three PEAK trafiają do serc młodych Rosjan. Dzięki problemom z władzami zespół zwrócił na siebie uwagę szerszej publiczności. Teraz uważany jest za krytyczną tubę młodej generacji niezadowolonej z polityki rządu.